Na Kujawach i Pomorzu trwa kampania edukacyjna Ostatni dzwonek, promująca szczepienia przeciw COVID-19. Które z tak zwanych argumentów antyszczepionkowców są najbardziej szkodliwe? Na to pytanie odpowiada profesor Zbigniew Włodarczyk, transplantolog, dziekan Wydziału Lekarskiego Collegium Medicum UMK w Toruniu.
Słuchając tych argumentów, mam wrażenie, że mamy do czynienia z dwoma grupami, dwoma zbiorami argumentów na nie. Znaczy, część to są pewne nie do końca prawidłowe interpretacje albo w ogóle nieprawidłowe interpretacje faktów rzeczywistych, faktów, a część to są przekłamania, ewidentne przekłamania. Taką interpretacją faktów, które są i o których musimy mówić, to jest przekonywanie społeczeństwa, że powikłania są tak poważne, że nie powinno się stosować szczepionek. To oczywiście nieprawda, dlatego że powikłania po szczepionkach co prawda się zdarzają, ale tak wyjątkowo rzadko, że absolutnie nie zmniejszają korzyści, które wynikają ze szczepionek, korzyści indywidualnej i populacyjnej. No ale są też kłamstwa, na przykład, że materiał genetyczny wbudowuje się w materiał genetyczny człowieka i potem może być transferowany do następnych pokoleń. To jest ewidentne kłamstwo i fakt, który nie ma potwierdzenia w badaniach naukowych.
Kampania Ostatni dzwonek jest współfinansowana z Europejskiego Funduszu Społecznego. Do udziału w kampanii zaprasza marszałek województwa Piotr Całbecki.